Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wszystkie czytania dzisiaj krążą wokół jednego tematu, a jest to posłanie, misja. Pan Jezus wysyła nas na misję, wysyła nas z konkretnym zadaniem, żeby dać świadectwo i dzielić się Słowem Bożym. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tego, to musimy sobie raz jeszcze przypomnieć, jakby wziąć do serca bardzo ważną sprawę. Święty Paweł dzisiaj mówi nam tak. Chrystus wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie. To jest podstawa wszystkiego. Pan Bóg nas wybrał z miłości, to po pierwsze, a po drugie, abyśmy byli święci i nieskalani. To znaczy, żebyśmy byli szczęśliwi, cieszyli się tym światem, który mamy, bo po to nam go Pan Bóg stworzył.
Żebyśmy też stawali się coraz doskonalsi. To całe, jakby ten cały potencjał, który każdy posiada, żeby go rozwijał, na tyle, na ile jesteśmy w stanie, żebyśmy stawali się coraz piękniejsi. To jest nasze powołanie. I nawet nie chodzi od razu o to, czy ja mam robić to w życiu, czy mam robić tamto, że mam powołanie kapłańskie, czy mam powołanie małżeńskie, czy jakieś inne. Owszem, to jest jakaś konkretna już forma, powiedzmy, realizacji tego wszystkiego. Ale to, co jest pierwsze, to jest to, że ja mam być szczęśliwy. W życiu mam być szczęśliwy. A jeżeli nie jestem szczęśliwy, to warto się zastanowić, dlaczego. Dlaczego nie jestem szczęśliwy? Co mogłoby sprawić, że będę szczęśliwy? Czego mi do tego szczęścia brakuje? I warto szukać tej odpowiedzi, bo Pan Bóg nas powołał właśnie do szczęścia, nie po to, żebyśmy się męczyli na tym świecie. Ale Pan Jezus nas powołuje do tego, żebyśmy byli święci i nieskalani. To jest nasze zadanie. I właśnie Pan Bóg powołuje bardzo różne osoby i my też dostajemy od Niego zadania. My też dostajemy tę misję, chociaż każdy z nas jest inny. Każdy z nas ma inną wrażliwość. Mamy inne zdolności. Niektórzy są doświadczeni chorobami, cierpieniem, jakimś krzyżem. Ale to nie znaczy, że nie mamy tej misji. Ale czasami nawet człowiek cierpiący, który jest naznaczony krzyżem, może zrobić o wiele więcej, może dać tak potężne świadectwo, o wiele większe niż wtedy, kiedy byłby zdrowy i w pełni sił. Zobaczmy, w pierwszym czytaniu słyszeliśmy o proroku Amosie, który zostaje powołany przez Boga jako pasterz trzody, prawdopodobnie trzody świń, i jako ogrodnik, który nacina sykomory, takie drzewa, powiedzmy, no, że trzeba było tam nacinać je troszkę, żeby te owoce były odpowiednie. I tego człowieka Pan Bóg powołuje, żeby stał się prorokiem. Czy on sobie to wymyślił? Nie wymyślił sobie tego. Po prostu Pan Bóg go wybrał, bo tak chciał. Kiedy słyszymy o tym, że Pan Jezus wysyła apostołów właśnie, żeby głosili Ewangelię ludziom, to wiemy dobrze, że tam byli przeróżni ludzie.
Tam był na przykład Mateusz, który był celnikiem, to znaczy był, powiedzmy, takim, uważany był za zdrajcę i prawdopodobnie nie miał zbyt dobrej relacji ze swoimi rodzicami, ze swoimi najbliższymi, bo niestety, ale przez jego wybór, przez jego pracę rodzice stracili autorytet, stracili reputację. No bo rodzice celnika, rodzice zdrajcy. Być może dopiero w późniejszym momencie życia, kiedy Mateusz już poszedł za Chrystusem, uporządkował swoje relacje z najbliższymi. Wśród apostołów mamy Tomasza, który zadaje wiele pytań, który nie zadowala się łatwymi i prostymi odpowiedziami, ale który idzie w głąb, chce zrozumieć, chce mieć pewność, chce zobaczyć, dotknąć, tak i tak, który właśnie jest poszukujący. A my też często chcemy wiedzieć więcej, chcemy szukać, lubimy zdobywać wiedzę na różne tematy, chcemy zrozumieć pewne rzeczy, nie tylko przyjąć ślepo pewne jakieś tam schematy, ale chcemy wiedzieć dlaczego i po co. Więc ten Tomasz też w nas jest. I pozostali apostołowie również są w jakiś sposób obecni w nas. Ale Pan Jezus ich powołał, wybrał ich i posłał, takimi jakimi byli, ze swoimi zaletami i ze swoimi wadami. I tak samo jest w naszym przypadku też. Niezależnie od tego, jakie mamy warunki, materialne, fizyczne, zdrowotne i tak dalej. Pan Jezus nas chce. To jest pierwsza podstawowa rzecz. On nas chce. Daje nam zadanie, żebyśmy tam, gdzie żyjemy, wśród tych ludzi, wśród których jakoś się spotykamy, żebyśmy dawali dobre świadectwo. I to mamy robić. I każdy z nas może to zrobić. Czy my możemy dzisiaj uzdrawiać chorych? Zdarzają się takie sytuacje jeszcze, zwłaszcza kiedy być może czasami niektórzy z Was uczestniczycie w takich mszach i nabożeństwach charyzmatycznych o uzdrowienie, że rzeczywiście uzdrowienia są. Zdarzają się takie cuda. Czy możemy wypędzać złe duchy? No zasadniczo robią to księża egzorcyści, więc tu raczej może niekoniecznie, ale generalnie cuda zdarzają się również przez ręce osób świeckich. Ale czy musimy koniecznie mieć charyzmat uzdrawiania? Nie musimy go mieć. Ale co mamy? Mamy słowo. Słowo człowieka ma moc sprawczą. I czasami możemy słowem uzdrowić kogoś.
Możemy uzdrowić sytuację kogoś, kiedy rozmawiamy z nim, kiedy właśnie pomożemy mu w jakiś sposób, kiedy znajdziemy czas dla niego, kiedy go pocieszymy w jakiś sposób, kiedy właśnie powiemy mu coś dobrego, może jakiś komplement, którego dawno nie słyszał od nikogo. To słowo ma moc uzdrawiania. Także my nie musimy mieć wcale jakichś wyjątkowych charyzmatów w sobie, ale wystarczy, że z wiarą wypowiemy słowo. Słowo do człowieka, słowo podnoszące na duchu i ten człowiek może zostać uzdrowiony. Mamy tę moc od Pana Boga. Mamy od Niego charyzmat prorocki. Każdy człowiek, który przyjmuje chrzest, otrzymuje zadanie proroka. Czyli jesteśmy prorokami. Tak jak byli prorokami w Starym Testamencie, na przykład Amos. My od momentu Chrztu Świętego jesteśmy prorokami. Dostaliśmy Ducha Świętego w sakramencie bierzmowania. To znaczy możemy to robić. Możemy Słowem Bożym się dzielić. Możemy uzdrawiać ludzi. Możemy ich podnosić na duchu, pocieszać. Możemy ogłaszać dobroć i miłość Pana Boga. I to jest piękne. I próbujmy to robić jak najczęściej. Mamy tę moc, nie tylko kapłani, ale wszyscy to mamy. I my jako księża też potrzebujemy was do ewangelizowania, do tego, żeby przekazywać dobrą nowinę, dobre słowo swoim znajomym, bo my jako kapłani nie dotrzemy wszędzie. Nie dotrzemy do każdego, ale wy już tak. Możecie to zrobić. My, którzy jesteśmy tu w świątyni, można powiedzieć, że jesteśmy taką wyjątkową cząstką we wspólnocie Kościoła. Mamy właśnie tę możliwość, że można powiedzieć, taki obraz zastosować, że my przychodzimy tak jakby do słońca, żeby tym słońcem się naświetlić, żeby się nim ogrzać, a później promieniami wychodzimy na zewnątrz, do tych ludzi, którzy nie chcą tu przyjść, ale ktoś musi do nich dotrzeć z dobrą nowiną. Dlatego właśnie my mamy to zadanie. Wy wszyscy, którzy tu jesteście, macie to zadanie od Chrystusa. Ale pierwsze, co najważniejsze, to każdy sam musi to odkryć, że Pan Bóg mnie chce, że On mnie potrzebuje, że jestem dla Niego ważny, że skoro żyję, jestem, to znaczy, że mam coś do zrobienia. To znaczy, że właśnie On mi daje to zadanie.
Słowo Boże, które dzisiaj słyszymy, niech będzie dla nas słowem pocieszenia, słowem mocy, umocnieniem. Jestem kochany i wybrany przez Boga, taki jaki jestem, z tym co mam, z tymi powiedzmy cechami, które posiadam. Ale to nie wszystko. Nie mogę tego zatrzymać tylko dla siebie. Ale mam próbować na różne sposoby iść z tym do tych ludzi, którzy żyją ze mną. Może się zdarzyć tak, że ktoś to słowo odrzuci, że ktoś te nasze świadectwo odrzuci, nie przyjmie go. Trzeba po prostu zostawić. Czasami trzeba zostawić. Pozwolić komuś żyć tak, jak chce. Ale warto się za niego modlić. Zawierzać go Panu Bogu, żeby otworzył jego serce. Żeby właśnie do tego serca gdzieś tam się w końcu Pan Bóg mógł dobić. Warto to robić. Dlatego niech nas w tym wszystkim Pan Jezus umacnia. Amen.